30 września wszyscy chłopcy mali i duzi mają swoje święto. Ta data w kalendarzu zaznaczona jest jako Dzień Chłopaka.
Ciężki temat. Chłopców tylko mam takiego malutkiego. Duży to już się chyba nie liczy jako chłopiec, <laughs> tylko jako mężczyzna, więc. Ale oczywiście upomina się o prezenty, tak więc coś trzeba będzie wykombinować. Nie wiem, jakąś kolację zjeść i już, jeśli chodzi o dużego, a małego się rozpieszcza cały czas, to póki co to jeszcze nie trzeba jakoś tam stawać na wysokości zadania.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka. Dla młodszych, dla starszych. I wiadomo, że wtedy jest milej zawsze. Więc tak jak panowie robią nam przyjemności w Dzień Kobiet, no to powinniśmy też jakoś to zrekompensować.
Mężczyźni są zwykle postrzegani przez płeć piękną jako silni, zdecydowani i opiekuńczy. Panie chętnie korzystają z ich pomocy.
Bez nich nic by nie było dobrego. Nie, nie, pewnie, że są potrzebni jak najbardziej.
No zazwyczaj to już jest teraz równouprawnienie, już trochę tam pomagają żonom, jak to <laughs> mówią, przy dzieciach, przy gotowaniu, tak jak i mój mąż.
Panowie mogą być pomocni w różnych sytuacjach życiowych. Żartobliwie można powiedzieć, że mężczyzna to urządzenie wielofunkcyjne.
Chciałabym mu życzyć wszystkiego dobrego i pociechę z córki, ze mnie i żeby miło z nami spędził czas w ten dzień, bo nawet nie wiem, czy będzie w domu, czy nie, ale mam nadzieję, że jak będzie, to będzie fantastycznie na pewno. Na pewno będzie jakaś niespodzianka.
Życzę mu wszystkiego najlepszego. No też pociechy z córki. No mam nadzieję, że jak będzie miał wolne, no to coś zorganizujemy. Na przykład dzisiaj byliśmy na spacerze, to można już tak podzielić sobie, że gdzieś tam można zaliczyć do tego dnia. No cóż, no wszystkiego najlepszego, kochanie.
30 września w Polsce przypada Dzień Chłopaka, natomiast 10 marca to Dzień Mężczyzny.